Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Wam nowy format odcinków na kanale, w którym będą się pojawiać różni goście z różnych dziedzin fotograficznych. Dzisiaj zaprosiłem Michała Treutlera, żeby opowiedział Wam, przekazał Wam kilka wskazówek z zakresu fotografii studyjnej portretowej. Dowiecie się, co Wam Michał radzi na początek, jak możecie rozwijać swój warsztat i jak powstają jego zdjęcia. Oczywiście do tego wszystkiego dołożę też trochę swoich porad, bo również zajmuję się fotografią studyjną, portretową, więc na końcu poznacie również moje metody, moje sposoby i moje propozycje dla Was, jako właśnie fotografów, którzy chcą zgłębić ten temat. Więc jedziemy ze wstępem i zaczynamy odcinek.
Cześć ekipa, witam Was wszystkich. Ja nazywam się Michał Treutler i jest mi niesamowicie miło, że mogę być gościem na kanale FotoBłysk Michała Kuli. W tym odcinku przekażę Wam 5 moich porad, jak zacząć oraz na co zwracać uwagę przy fotografowaniu w domowym studio. Zapraszam. Na początek zobacz proszę to zdjęcie. Jak myślisz, czy cała stylizacja tego miejsca była przypadkowa? Oczywiście, że nie. I taką poradą, którą chciałbym Ci przekazać na samym początku, to to, by dokładnie zaplanować koncepcję zdjęć. Przemyśl sobie, jakie zdjęcia chcesz wykonać, jak ma wyglądać kadr, jaka ma być stylistyka, jaki masz pomysł, jaką historię ma zdjęcie opowiadać, jaką kolorystykę chcesz mieć w kadrze. Tak naprawdę im bardziej przemyślisz każdy detal, tym będzie większe prawdopodobieństwo, że zrobisz świetne zdjęcia. Zobacz krótki backstage, jaki nagrałem dla moich patronów. Cześć ekipa, zobaczcie, jaki mam dzisiaj wspaniały teatralny widok. Pozdrowisz proszę moich patronów? <laughs> Super. I tu jest jeszcze pan Krawiec, pan Tomek i robimy dzisiaj sesję zdjęciową. Piękny klimat. Podsumowując, przemyśl sobie dokładnie, jakie zdjęcia chcesz wykonać. Nie idź na żywioł. Im bardziej zaplanujesz sobie sesję, tym jest większe prawdopodobieństwo, że zrobisz świetne zdjęcia. Pora na poradę numer 2. Pamiętaj, że na początek nie potrzebujesz dziesiątek lamp, nie wiadomo ile sprzętu, ani tony akcesoriów. Tak naprawdę we własnym mieszkaniu możesz zrobić świetne zdjęcia, wykorzystując tylko i wyłącznie światło z okna. Tutaj przykład sesji z Wiktorią. Przyjemne, miękkie światło z okna pozwoliło wykonać ciekawe zdjęcie bez żadnych dodatkowych lamp, profesjonalnego studia ani tony akcesoriów. Liczy się pomysł oraz kreatywność. Jeśli chcesz jednak robić zdjęcia bardziej zaawansowane, to polecę Ci zakup lampy światła sztucznego.
Do wyboru mamy lampy światła błyskowego oraz światła ciągłego. Tak naprawdę oba rozwiązania są bardzo dobre, a jeśli tak jak ja chcesz mieszać światło dzienne ze światłem sztucznym, to bardzo polecę Ci zakup lampy LEDowej. Tutaj mam dla Ciebie przykład wykorzystania światła dziennego z kontrą na włosy ze światła LEDowego. Tak wyglądał backstage tego zdjęcia. Jak widzisz, Justyna siedziała na krześle bardzo blisko okna. Główne światło padało właśnie z okna i jest to taki sam rodzaj światła jak na poprzednim zdjęciu Wiktorii. Za tłem postawiłem lampę LEDową, której ciepła barwa podświetliła włosy Justyny, dodając tym włosom jeszcze większej takiej ognistości. Jeśli wolisz jednak uzyskać inne efekty i nie chcesz mieszać światła dziennego ze światłem sztucznym, to polecam Ci zakup lampy błyskowej. Tutaj w przypadku zdjęcia Magdy mamy przykład wykorzystania tylko jednej lampy światła błyskowego i nie mamy tutaj żadnego innego doświetlenia przy jednoczesnym zgaszeniu światła naturalnego poprzez użycie wysokiej przysłony. Pamiętaj jednak, że oprócz rodzaju lampy, jakiej użyjesz, niesamowicie ważnym jest dobór odpowiedniego modyfikatora światła. Ja uwielbiam używać parasolki. Są małe, łatwe w transporcie i po prostu wygodne w użytkowaniu. Klasyczne portrety z miękkim oświetleniem wykonuję przy użyciu parasolki odbijającej białej z dyfuzorem. Koszt takiej parasolki to zaledwie 150 zł, a efekty są naprawdę rewelacyjne. Jeśli chcesz wykreować ostrzejsze światło, również polecam Ci parasolkę odbijającą, ale srebrną mniejszych rozmiarów. Przykładowo parasolka srebrna w rozmiarze 90 cm kosztuje zaledwie 30 zł, a daje zdecydowanie ostrzejsze i bardziej kontrastowe światło. Pora na ostatnią poradę w tym filmie. Zobacz, jak wygląda mój czysty, niewywołany plik RAW, czyli plik prosto z puszki aparatu. Jak widzisz, jest to zdjęcie, które praktycznie nie potrzebuje retuszu. Jak już się domyślasz, moja ostatnia porada w tym filmie brzmi: rób jak najlepsze zdjęcia w trakcie sesji zdjęciowej. Skup się na etapie produkcji zdjęć, a nie postprodukcji. Moim zdaniem to nie jest dobre rozwiązanie, by jakoś zrobić zdjęcie, jakoś ustawić światło, jakoś ustawić modelkę, a później liczyć na retusz. Lepiej więcej czasu poświęcić na sesji i mieć jak najlepsze zdjęcia już w aparacie, ponieważ im lepszy będzie plik wyjściowy, tym lepsze będzie zdjęcie finalne. I to wszystko, jeśli chodzi o takich moich 5 porad, jak rozpocząć fotografowanie w domowym studio. Podsumowując, miej konkretny plan na zdjęcia. Pamiętaj, że nie musisz mieć tony sprzętu, wykorzystuj światło z okna. Jeśli chcesz robić bardziej zaawansowane zdjęcia, kup sobie lampę światła sztucznego, nie są one drogie. Pamiętaj, że modyfikator światła jest równie ważny co dobór lampy oraz po piąte, pamiętaj, by robić jak najlepsze zdjęcia już podczas sesji. I to wszystko ode mnie. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że te 5 porad, które Wam przekazałem na początek, były dla Was wartościowe. Jeśli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę. A Tobie, Michał, jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie i liczę, że niebawem zobaczymy się na moim kanale. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć!
Michał przekazał Wam wiele cennych wskazówek z zakresu właśnie fotografii studyjnej. Podpisuję się pod wszystkimi poradami i wiele po prostu z tych porad również zastosowałem u siebie na początku mojej przygody z fotografią studyjną. Natomiast teraz od siebie chciałbym dodać kilka dodatkowych porad, żebyście jeszcze mogli lepiej wejść w ten świat, lepiej go zrozumieć i robić finalnie lepsze zdjęcia portretowe studyjne. Pierwszą moją poradą jest to, żebyście nauczyli się patrzeć na światło, nauczyli się rozumieć to światło, bo światło może padać z różnych kierunków, może być miękkie, może być twarde i tak dalej, i tak dalej. Najprościej ustawić po prostu osobę względem jakiegoś światła i zmieniać kierunek jej ustawienia. Ale też możemy zrobić taki prosty eksperyment. Wyłączę teraz światło i włączyć sobie po prostu lampę, jakąkolwiek lampę, nawet latarkę w telefonie i podświetlić twarz swoją bądź osoby fotografowanej z różnych perspektyw. Jak widzimy, za pomocą takiego eksperymentu możemy uzyskać rozmaite rodzaje oświetlenia. Od dołu, od góry, od boku, jednego, drugiego. Możemy stworzyć też taką kontrę, która obrysowuje po prostu tutaj część ciała z tyłu. I możemy po prostu w ten sposób eksperymentować, żeby lepiej zrozumieć światło. I w ten sposób zrozumiecie po prostu lepiej, jak za pomocą światła możecie kreować rozmaity klimat na swoich zdjęciach. Bo na przykład takie oświetlenie jak teraz oświetla większą część mojej twarzy. Jest tylko delikatnie światło cień z tej strony, bo tam świeci neon, jest kontra i to wszystko po prostu ze sobą gra. Możemy uzyskać całkowicie inne rodzaje oświetlenia. W tym momencie przesunąłem softbox na bok, on bardziej oświetla w tym momencie tło. I takie eksperymenty ze światłem pozwolą Wam po prostu lepiej zrozumieć tą fotografię studyjną, lepiej zrozumieć kierunki padania światła. I tak samo możemy próbować zmiękczać to światło, czyli na przykład do latarki, którą świecimy na osobę fotografowaną, możemy dodać jakiś dyfuzor, może być to chusteczka, może być to papier czy pergamin, żeby zmiękczyć to światło. Kreować po prostu za jego pomocą różne efekty. Im więcej takich eksperymentów wykonacie, tym lepiej zrozumiecie światło i finalnie będziecie potrafili po prostu zastosować tę wiedzę na swoich sesjach zdjęciowych. Michał wspomniał o bardzo ważnej rzeczy, żeby na początek w fotografii takiej właśnie studyjnej nie szukać koniecznie kolejnych lamp i nie budować tego zestawu na samym początku. Możemy skorzystać z najtańszej opcji, którą każdy z nas ma w domu, czyli po prostu okna. Podpisuję się pod tą poradą od Michała i ja też tak fotografowałem na początku. Moje pierwsze zdjęcia w stylu właśnie takim studyjnym powstały właśnie przy oknie. Możemy za pomocą tego okna kreować też rozmaite rodzaje oświetlenia, bo możemy względem okna ustawiać osobę fotografowaną pod określonymi kątami. Jak wcześniej pokazywałem, można uzyskać różne rodzaje oświetlenia. Możemy oświetlić tylko część twarzy, resztę po prostu wyciemnić, bo ustawimy osobę fotografowaną bokiem do okna i tak dalej, i tak dalej.
Poeksperymentowanie właśnie przy oknie będzie wyśmienitym treningiem, ale również zwróćcie uwagę na to, że przez okno może wpadać różne światło. W środku na przykład słonecznego dnia to światło będzie ostrzejsze, bliżej zachodu będzie cieplejsze i będzie bardziej delikatne. Natomiast kiedy będzie dzień pochmurny, to światło będzie bardzo mocno zmiękczone i będzie łagodne i delikatne. I do takiego podstawowego modyfikatora, jakim jest właśnie okno, które każdy z nas ma w domu, możemy dodać tak jakby kolejne źródło światła, a właściwie odbicie światła. Wielokrotnie Wam polecałem, żeby w Waszym zestawie znajdowała się blenda, bo za pomocą blendy można również właśnie kreować fajnie oświetlenie. Zwróćcie sobie teraz uwagę, że mam w tym momencie skierowane na moją twarz jedno źródło światła. I teraz, jeżeli chciałbym wypełnić te cienie tutaj, które się znajdują pod moją brodą, mogę po prostu dołożyć blendę. Od dołu blenda, czyli światło świeci z góry na mnie, a od dołu światło to jest odbijane przez blendę i rozświetla moje cienie. I tak samo blendę możemy ustawiać pod różnymi kierunkami. Zwróćcie uwagę, że nawet w tym momencie za pomocą blendy oświetlam część tła za mną. Czyli okno plus blenda daje nam już jakby dwa źródła światła. Możemy za pomocą właśnie dodatkowej blendy uzyskać całkowicie inne oświetlenie na zdjęciach. Możemy rozświetlać cienie, możemy kreować właśnie bliki w oczach i osiągnąć wiele fajnych efektów, dlatego blendę fotograficzną zdecydowanie warto mieć i z niej korzystać, bo to będzie wyśmienity wstęp do fotografii studyjnej. Jak czytam jakieś dyskusje na temat fotografii studyjnej, wiele osób wychodzi z założenia, że do stworzenia zdjęć studyjnych trzeba mieć warunki, trzeba mieć studio, trzeba mieć przestrzeń, trzeba mieć rozwieszone tło. Michał pokazał na swoich przykładach, że niekoniecznie. Często Michała zdjęcia powstawały w małych przestrzeniach. Ja dokładnie zaczynałem w taki sam sposób. Kiedy robiłem pierwsze swoje zdjęcia studyjne, po prostu zagospodarowałem kawałek wolnej ściany w domu. I była to ściana dokładnie biała. Ja zdecydowanie polecam ścianę albo białą, albo szarą, bo z niej możemy ją tak oświetlić, że ona będzie przyciemniona i dawała nam na przykład ciemny szary, bądź całkowicie ją rozświetlić, wtedy będzie po prostu biała. Tak jak tam, gdzie jest globus, właśnie jest ściana biała. I zwróćmy uwagę, przestawimy światło i bardziej oświetlamy też to tło. Jeżeli przestawimy softbox trochę w inną stronę, pod większym kątem, to oświetla softbox moją twarz, ale nie oświetla już tła i ze ściany białej robi się dużo ciemniejsza. I za pomocą właśnie kawałka wolnej ściany można kreować rozmaite portrety studyjne i będą one wyglądały, jakby zostały po prostu wykonane w studiu fotograficznym. Takie zrozumienie tego, że przestrzeń właściwie niekoniecznie musi być dla nas ograniczeniem, bo możemy wykorzystać po prostu, tak jak wspominałem, kawałek wolnej ściany i zrobić naprawdę fajne zdjęcia studyjne.
Na sam koniec chciałbym Was zaprosić na inne moje poradniki fotograficzne z zakresu fotografii studyjnej bądź po prostu oświetlenia. Wszystkie linki wrzucam Wam do opisu tego filmu, także tam możecie obejrzeć różne moje poradniki czy poczytać artykuły na ten temat. Między innymi nagrałem film, w którym pokazałem, jak za pomocą tylko i wyłącznie jednej lampy błyskowej uzyskać bardzo dużo różnych ustawień światła, które diametralnie się od siebie różnią. Czyli za pomocą jednej lampy błyskowej i modyfikatora, jednego modyfikatora można osiągnąć tak wiele efektów, że naprawdę głowa mała. Wszystko właściwie ogranicza się tylko i wyłącznie do naszej kreatywności. Także teraz lecimy na podsumowanie i oczywiście zaglądajcie do opisu, żeby zasięgnąć więcej wiedzy z tego zakresu. Serdecznie dziękuję Michałowi za udział w tym odcinku. Przekazał Wam wiele cennych wskazówek. Mam nadzieję, że moje porady również były dla Was cenne. I koniecznie wpadnijcie również na kanał do Michała, bo prowadzi naprawdę fajne materiały, tworzy ciekawe filmy z zakresu fotografii. Odwiedźcie też jego Instagrama. Wszystkie linki oczywiście czekają na Was w opisie do tego filmu. Jeszcze raz dziękuję, Michał, za udział. I to właściwie początek tej serii. Będę zapraszał kolejnych gości, już kilka materiałów się tworzy, także będziecie mieć fajną wiedzę z różnych zakresów, bo chcę Wam też dostarczać spojrzenie innych osób na dany temat fotograficzny. Ja nie jestem specjalistą z każdej możliwej dziedziny fotograficznej, bo wolę się skupiać na tych dziedzinach, które mnie na maksa interesują i ogólnie na takim rozwoju fotograficznym, a są eksperci z różnych dziedzin, których chciałbym właśnie zapraszać na kanał, żeby dostarczyć Wam jak najwięcej cennej i wartościowej wiedzy, bo być może zarazicie się danym tematem fotograficznym. Jeżeli Wam się podoba ta seria, jeżeli chcecie więcej, no to koniecznie kliknijcie kciuka w górę pod tym filmem, to będzie znaczyło po prostu, że te materiały Wam się podobają i chcecie więcej. Dobrze, to było wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć, piąteczka.